Pewnie zauważyliście, że minęło troszkę czasu od ostatniego odcinka LibGDX dla Zielonych, dlatego chciałbym nagrać krótki, krótki filmik z wyjaśnieniem, co dalej mam zamiar zamieszczać na tym kanale, no i generalnie co dalej z tym wszystkim. Po pierwsze, jakość. Już na pewno słyszycie po tym mikrofonie, że jakość nagrania jest znacznie lepsza niż na wbudowanym mikrofonie w laptopie. Tak naprawdę miałem już ten mikrofon cały czas na półce, tylko byłem za leniwy, żeby go podłączyć podczas nagrywania. Cała ta seria poprzednich 10 odcinków to był po prostu taki test dla mnie, by spróbować nagrać coś na YouTube'a i to wrzucić i po prostu sprawdzić, czy ludzie chętnie to oglądają. Więc krótko na temat, co dalej z kanałem. Seria LibGDX dla Zielonych nie będzie kontynuowana w takiej formie, jak aktualnie otworzyłem. Zacznę po prostu od nowa, w lepszej jakości. Będę starał się trzymać filmiki krótsze i na temat. I do każdego filmiku będzie opis na stronie internetowej z kodem źródłowym, gdzie będzie można po prostu szczegóły sobie doczytać, a na filmiku będzie pokazana generalna idea, jak to wszystko działa, a nie będę na żywo pisał kodu, bo to po prostu wszyscy tracimy tylko na ten czas. Oprócz serii o LibGDX planuję aktualnie dwie inne rzeczy. Po pierwsze serię o certyfikacji z Java. Chodzi o certyfikat Oracle'owy, Oracle Certified Java Programmer. Krótka seria, no krótka, w sumie dosyć długa wyjdzie, o przygotowaniu certyfikacji z Java. Sam zdałem ten certyfikat rok temu i uważam, że nauka tego certyfikatu bardzo dużo mi dała i chętnie stworzyłbym serię, która przygotowuje do tego certyfikatu. Oprócz kursu do certyfikacji z Java chciałbym zrobić krótką serię o szukaniu pracy jako programista za granicą, ponieważ od trochę ponad roku pracuję już w Hamburgu w pewnym startupie, tworząc aplikację na Androida. Chciałbym stworzyć krótką serię, jak szukać pracy w Niemczech, jakie są generalne widełki płacowe, jak wyglądała moja rekrutacja i trochę bardziej ogólnikowych spostrzeżeń, jak wygląda praca jako programisty w Niemczech, jak to porównuję z pracą programisty w Polsce i jakie widzę główne różnice i co uważam, co Polacy mogliby usprawnić. Filmiki technologiczne z LibGDX i certyfikacji Java mam zamiar nagrać po polsku i po angielsku. I w tytule każdego filmika będzie po prostu prefiks PLN, by można było łatwo rozpoznać, w jakim języku jest dany filmik.